Siemanko, siemanko, ja nazywam się Grzesiu, a w tym odcinku ocenimy sobie aż trzy postacie. No i dobra, zaczynamy. Z tego, że ja gram na P L dwadzieścia trzy, to najpierw ocenimy sobie... Oj, sorki, że pokazałem, sorki, ale spoko. Może nikt mnie nie udusi za to. Dobra, lecimy. Najpierw będzie Nori dwa jeden, nasze z P L dwadzieścia trzy. No co ja mogę powiedzieć, grać ze cztery dni, z pięć. Ma staty ładne nawet, jak na sto sześćdziesiąty pierwszy level. Masz tak, siedemset dwadzieścia jeden siły, trzy tysiące kondycji, inteligencji też trzy tysiące dwieście i intuicji trzy tysiące pięćset. Staty ładne, wspomagacze pięćdziesiąt procent dwa, no i zajebiście. Co ja mogę powiedzieć? Pecika masz, no na początek dobry pecik, fajny. Tu masz, tu masz jedną część, znaczy jedną. Legendarny ten masz z tego lochu, bo to teraz jest super, znaczy ten jest, co ja mówię, no teraz jest ten, to nie, i to, nie wiem jak się nazywa, znaczy wiem, no, super łotry czy coś, coś takiego, nie, no, staty ładne, zobaczymy kryjówę. Kryjówa, no nawet spoko. Centrale na czternastym masz, tu siódmy, tu dziewiąty, tu jedenasty, tu jedenasty, tu czwarty, tu szósty, tu jedenasty i tu ósmy. Kryjowa i postać oceniam osiem i pół na dziesięć. Bo staty masz ładne, ale mogły być troszkę lepsze, ale są ładne, ładne staty masz. Nie, nie mówię, że złe. Masz ładne staty, nie? Pozdrawiam i życzę wytrwałości. Lecimy dalej. Teraz będzie Byku Official P L trzydzieści sześć. Lecimy. Byku Official. Lecimy. Lecimy. Ojej, Byku jest aż siódmy, ojej. Ale leci byku, no. Aż się napiję herbatki, poczekajcie. Ach. Byku Official ma czterysta piąty level. Ma siedemnaście tysięcy siły, czterdzieści tysięcy czterysta kondycji, inteligencji czterdzieści tysięcy i intuicji czterdzieści siedem tysięcy. Pecik zajebisty, bo to masz pierwszy pecik. Przeraźliwy ryk ma trzydzieści pięć procent na oszołomienie. Mała lewaria to jest bodajże dwadzieścia procent, ale nie wiem dokładnie. I podwójne uderzenie też jest zajebiste. Ma siedem części. No i zajebiście, nie? Lecisz sobie pewnie fajnie na tym P L-u, bo, bo P L jest świeży, można powiedzieć.
Tu masz tak, tu masz tak. Nie no, zajebiście masz tu wszystko porobione. Życzę wytrwałości, żebyś dotrwał jeszcze długo, długo, bo to w tej grze jest najważniejsze, żeby dużo klikać, dużo grać i tak dalej, nie? Dobra. Co jeszcze mam sprawdzić? Wspomagacze masz pięćdziesiąt procent wszystkie. Ten do kryjówki nie jest specjalnie za... Ale jak jest, to zajebiście, nie? No, lecimy dalej. Lecimy z kryjóweczką. No kryjówa też zajebista. Nie to co moje, nie? Ale spoko, lecimy. Centrala osiemnaście, no i to mnie trochę zadziwia, nie? Bo mógłbyś mieć na dwudziestym, bo na tym P L-u, na tym... Chociaż może i dobrze masz. No ja się nie wtrącam, bo sam nie wiem, jak teraz jest. Ale na osiemnastym to tak trochę można powiedzieć za nisko, ale, ale spoko, nie? Warsztat osiemnasty, tu masz osiemnasty. No kryjowa fajna nawet, można powiedzieć. Fajna kryjowa. Popatrzę sobie, jakie masz tu poziomy. Tu masz wszystko fajnie porobione, bo masz y, centrum labo nieskończonej wiedzy masz, tu masz wspomagacz, tu masz wspomagacz, tu masz generatorownię, znaczy generatorownię masz. Tu masz też fajnie, o, widzę. Tu masz do tego, bo to dodali niedawno. Te centrale drużyny. Nie no, fajna kryjowa. Oceniam dziewięć i pół na dziesięć konto. Dobra, lecimy dalej. Dalej Black Angel P L dwadzieścia jeden. Lecimy. Muzyczki nie ma, bo nie chce mi się muzyczki, bo zaraz będzie za głośno i nie będzie mnie słychać, nie? Dobra, lecimy. Bla... A może gdzieś wysoko jest? O Jezu, Black Angel. tysiąc czterysta osiemnasty level. Ja, jak ja te konta dziś oceniam, Boże. Nie no, człowieku. Masz zajebiste staty, człowiek, konto masz zajebiste. Jezu, ja takie konto oceniam, ja nawet nie wiem, nie? Skąd ja się tu wziąłem, nie? Że takie konta, konta oceniam. Ale zajebiste masz staty i konto, bo masz dwieście siedemdziesiąt siedem tysięcy siły, dwieście osiemdziesiąt dwa tysiące kondycji, takie toxic staty, nie? dziewięćdziesiąt jeden tysięcy inteligencji, intuicji trzysta pięćdziesiąt cztery tysiące. Pedzik zajebisty, ciężki tupot, to jest zajebisty, elitarny majestat, o przepraszam. Podwójne uderzenie też zajebiste. Co tu masz? siedem części. Yy, tajemnicza maska przeklętej gry cieni. Legendarny. No i zajebiste masz tu wszystko. Masz rzutki, masz pięćdziesiąt procent wspomagaczy, zobaczymy twój opis.
Pierwszy ostatni gracz na tym serwerze to, że wygrał cztery razy, to no zajebiste. Zajebiście. dwieście ostatnich T T D. To się buguje, widzicie? Nie mogę nawet przesunąć teraz. Także co? Konto oceniam, znaczy jeszcze kryjówkę zobaczymy. Ale staty oceniam dziesięć na dziesięć, nie? Bo może... No byku też ma dziesięć na dziesięć, ale... Ale... Mm, oceniam dziewięć i pół, ale Black Angel ma dziesięć na dziesięć. Ja nie chcę obrażać ludzi, tylko po prostu mówię jak jest, nie? No. Zobaczymy tak. O Jezu. Centrala kryjówki na czterdziesty level. Zajebiście. dwadzieścia dwadzieścia cztery. Tu masz dwudziesty, tu masz dwudziesty czwarty. Warta, który? dwudziesty czwarty, fajnie. No co, prawie cała kryjówa zrobiona. Bo teraz dali te nowe poziomy, nowe te rzeczy, żeby sobie budować. A tak to pewnie masz całą już, nie? No i co tu jeszcze mogę powiedzieć? Tu masz dwudziesty, tu masz dwudziesty. Tu masz na trzydziestym, tu masz na dwudziestym siódmym, tu masz dwudziesty, tu masz dwudziesty, tu masz dwudziesty, tu masz czternasty, tu masz trzydziesty, trzydziesty ósmy już, Boże, jak to wysoko jest. No i co? Nie, no ja tak mówię, bo ja takie konto rzadko oceniam, nie? Nigdy takie konto nie oceniałem prawie, nie? Ale zajebiste konto. Dziesięć, oceniam dziesięć na dziesięć i co, powodzonka życzę i żebyś dalej klikał, nie? Żebyś dalej się starał, klikał to T T D, te treny, te energię, tą, tą ligę, to wszystko, nie? O, Lamei tutaj gra, znam Lamei nawet. Nawet z nią pisałem kiedyś. Ona też już skończyła grę chyba, nie? Zaraz zobaczymy, czy Lamei skończyła grę. Tak, skończyła chyba grę. Szkoda, bo to też fajna postać była. Jest nadal nawet, można powiedzieć. No i co, widzowie? Wszystkich oceniłem. Trzy osoby się zgłosiły. To chyba by było na tyle w tym odcinku. Jeszcze zobaczymy przegląd P L dwadzieścia trzy. Zobaczcie, jak są poziomy. Też ludzi trochę skończyło grę. Już. No, trochę skończyło grę. Ludzi. osiem minut, prawie dziewięć. To co, to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli chcecie zostać ocenieni, to piszcie komentarze. Ja chętnie was pooceniam. To by było na tyle. Trzymajcie się. Na razie.